W poprzednich odcinkach omówiliśmy, jak ważny jest dobór odpowiedniego pomieszczenia. Wykonałem też pomiary mojego przyszłego kina i pokazałem, jak zbudować absorbery i dyfuzory. Nadszedł więc najwyższy czas, aby od teorii przejść do praktyki. No dobra, trochę skłamałem. Tak od razu do praktyki nie przejdziemy.
Co?
Najpierw musimy omówić jeszcze jedną ważną kwestię, mianowicie jaką część pomieszczenia pokryć absorberami, a jaką dyfuzorami oraz gdzie powinny znajdować się panele. Ja w poszukiwaniu odpowiedzi na to pytanie obejrzałem duże ilości filmów na YouTubie, przejrzałem kilka tematów na forach i blogach i przeczytałem kilka książek. I teraz możecie powiedzieć,
Pchałeś sobie głowę jakimiś pierdołami o żabach i teraz na siłę próbujesz zainteresować tym innych.
ale ja tak naprawdę staram się znaleźć najbardziej optymalne rozwiązanie. Chcę zrobić tę adaptację poprawnie. Pomimo że w książce Głośniki i zestawy kolumnowe autor dokładnie opisywał, jak powinny być obudowane ściany absorberami o różnych grubościach, ja bardziej przychylam się do metody Antoniego Grimani, który wytłumaczył cały proces aranżacji akustycznej pomieszczenia w cyklu materiałów na kanale Audioholics. Według autora seminariów około 15 do 20% powierzchni sali kinowej powinna zostać przykryta absorberami i kolejne 15 do 20% dyfuzorami. Oczywiście wszystko zależy od pomieszczenia. Trzeba robić pomiary i sprawdzać na bieżąco. Antoni Grimani wrzucił również taki oto rysunek i zaznaczył, że według jego doświadczenia panele nie muszą być rozłożone symetrycznie. Powiedział, że lepszy efekt daje użycie paneli naprzemiennie, to znaczy naprzeciwko absorbera montujemy dyfuzor. Dodatkowo bardziej zaawansowane dyfuzory, tak jak Skyline, lepiej sprawdzają się w tylnej części pomieszczenia. Jak pamiętacie z poprzednich odcinków, ja naprawiłem dwa duże dyfuzory Skyline oraz dwa dyfuzory Schroedera. Dodatkowo mam kilka płyt z nawierconymi otworami do paneli binarnych, więc jestem w miarę przygotowany na adaptację mojego pomieszczenia. Dodatkowo wybudowałem absorbery, które zamierzam umieścić na ścianie. Nie wiem, czy wiecie, jak dużo paneli trzeba przygotować dla tak małego pomieszczenia. Na same absorbery poszły dwie paczki wełny i prawie dwie całe płyty OSB. No to zaczynamy. Po pierwsze, pomiary będę dokonywał z dwóch miejsc, czyli środka pierwszego, jak i drugiego rzędu. Oddzielnie będę wykonywał pomiary dla lewej i prawej kolumny. Pomimo że jak pamiętacie, wykonałem pomiary zerowe już wcześniej, muszę wykonać je jeszcze raz, ponieważ w sali są zamontowane dwa dodatkowe elementy, które będą miały wpływ na akustykę. Z przodu wybudowałem trzy pudła o wysokości 35 cm, które są w pełni wypełnione wełną i przykręcone do podłogi. Posłużą one za podstawki na kolumny LCR. Drugi element to skyline. Niestety zamontowałem je trochę szybciej, bo musiałem oddać wózek do płyt GK, a bez niego nie dałbym rady umieścić ich na suficie. Każda waży grubo ponad 20 kg i musiałem zamontować je na 8 kotwach. Także teraz jedziemy z nowym pomiarem zerowym, pierwszy i drugi rząd i jak widzicie, Już teraz są delikatne różnice w porównaniu z wcześniejszymi pomiarami, ale dalej czasy pogłosu są okropne. Czas przejść do montażu pierwszych paneli i teraz będzie moja pierwsza rada. Pierwsze ustroje akustyczne powinny być montowane w pierwszym punkcie odbicia. Nieważne, jaki jest kształt waszego pokoju, umieszczenie paneli w takim miejscu to pewniak. Najłatwiej znaleźć je z pomocą drugiej osoby. Najpierw ustawiacie kolumny w miejscu docelowym, siadacie na fotelu, zaś druga osoba przesuwa lusterko na ścianie i w momencie, w którym zauważycie odbicie kolumn w lusterku, zaznaczacie ten punkt. Montuję pierwszy panel na ścianach oraz, jeżeli macie taką możliwość, na suficie. Pamiętajcie, że odsunięcie absorberów od ściany powoduje wygłuszenie w niższych pasmach. Dokonujemy pierwszych pomiarów i wyniki pokazują wyraźne spadki czasu pogłosu w wyższych częstotliwościach i delikatne zawirowania w częstotliwościach poniżej 200 Hz. Już teraz możemy określić, że w tym przedziale będziemy mieli największe problemy. Podobne wyniki osiągujemy na spektrogramie. Ponieważ mamy dwa rzędy, czas powtórzyć poszukiwanie pierwszego punktu odbicia dla rzędu drugiego. Niestety u mnie w akurat tym miejscu wypadają drzwi, więc na razie zamontuję tylko panel sufitowy. Aby zastosować się do wskazań Antoniego Grimani, tym razem montuję panel binarny wypełniony dodatkowo 10-cm wełną. Po zamontowaniu panelu widać pierwsze spadki w niższych pasmach częstotliwości. Na pewno idziemy w dobrym kierunku. Wykresy RT60 pokazują średni spadek o 100 milisekund dla wszystkich siedzeń. Kolejne panele należy umieścić na tylnej ścianie. Według metody Grimaniego z tyłu powinny znajdować się zarówno dyfuzory, jak i absorbery. Dzięki temu pomieszczenie będzie żywsze. Ja postanowiłem umieścić 20-centymetrowe absorbery w dolnej części pomieszczenia, zaś na wysokości głośników oraz uszu użytkowników umieściłem dyfuzory Schroedera. Zastanawiałem się, czy lepiej umieścić na ścianie tylnej czy bocznej, ale zdecydowała wielkość pomieszczenia. Niestety dyfuzor, w przeciwieństwie do absorbera, potrzebuje przestrzeni, aby dokonać swojej magii. Absolutne minimum odległości słuchacza od dyfuzora to 1 metr. Niestety u mnie odległość bocznych foteli od ścian będzie wynosiła jedynie 50 cm. Zaś w przypadku zamontowania dyfuzorów z tyłu ta odległość zwiększy się już do 1,5 metra, więc efekt będzie na pewno dużo lepszy. Panele na miejscu, więc czas dokonać pomiarów. Jak widzicie, po ustawieniu ustroi z tyłu sali, wykres RT60 zaczyna się wyraźnie spłaszczać. Gdybym nie posiadał pomieszczenia dedykowanego i starał się zaadaptować salon jako kino, takie wyniki byłyby dla mnie akceptowalne. Dodatkowo łatwiej przekonać drugą połówkę do adaptacji akustycznej, jeżeli użyjemy mniejszej ilości paneli. Tak więc pamiętajcie, Ustawienie ustroi na przedniej ścianie za głośnikami, na ścianie tylnej oraz bocznej w pierwszym punkcie odbicia znacząco poprawi wasze wrażenia audio i dodatkowo nie zrujnuje budżetu. My natomiast przechodzimy do punktu trzeciego, w którym panele zostaną umieszczone na lewej i prawej ścianie. Dla mnie określenie właściwego położenia jest dość proste, ponieważ w prawej części pomieszczenia znajduje się betonowy słup i muszę zniwelować jak najwięcej pochodzących od niego odbić. W przypadku gdyby nie było słupa, pewnie ustawiałbym panele w różnych pozycjach i sprawdzał wyniki na bieżąco. Robimy kolejny pomiar i jak widzicie, absorbery te wywołują dość duże zawirowania w czasach pogłosu i jego umiejscowienie nie do końca wydaje się korzystne. Ale na spektrogramie widoczna jest już delikatna poprawa. Trzeba wierzyć w swoją metodę. W razie co zawsze mogę panele zdjąć. Zostały mi jeszcze dwie powierzchnie, na których mogę zamontować ustroje, czyli lewa ściana naprzeciwko drzwi wejściowych, na której po kilku testach postanowiłem umieścić panel binarny i absorber. I po umieszczeniu ustroi akustycznych, patrząc na poprawę czasu pogłosu, żałuję, że w dalszym ciągu musimy używać drzwi, żeby wchodzić do pomieszczenia. Czy życie nie byłoby prostsze, gdybyśmy mogli się po prostu teleportować? Na teleportację nie ma szans, więc będę musiał znaleźć jakieś lekkie panele piankowe, które będę mógł przykleić do drzwi. Ostatnia duża powierzchnia to miejsce na ścianie pomiędzy pierwszym i drugim rzędem. Postanowiłem, że przeprowadzę to mały eksperyment i pokażę Wam, jak zmieniają się pomiary, gdy przesuniecie panele o jedynie 25 cm. Porównamy wyniki pomiarów z ustawienia paneli z przodu, pośrodku i z tyłu. I jak możecie zauważyć na wykresach, zmiany są dość duże, w zależności od ustawienia paneli. Dla pierwszego rzędu i pomiaru lewego głośnika najlepsze byłoby ustawienie panela na środku. Dla prawego głośnika lepsze wydaje się ustawienie z przodu. W przypadku drugiego rzędu sprawa jest trochę bardziej skomplikowana. Dla głośnika prawego ja wybrałbym przód, ponieważ położenie to najbardziej obniża RT60 przy 60 Hz i poniżej. Przy pomiarze lewego głośnika ponownie moim wyborem byłby przód, ponieważ bardzo ładnie spłaszczony jest problem 120 Hz i znowu potężnie obniżony pogłos w częstotliwościach poniżej 60 Hz. I jak na razie, jeżeli chodzi o panele, to byłoby na tyle. RT60 spadło drastycznie. Jest co prawda jeszcze kilka rzeczy do poprawek, jak zbyt niskie RT60 dla kilku punktów, ale mówiąc szczerze, będę to niwelował dopiero po wstawieniu głośników, półki RTV, subu, wykładziny, foteli oraz drzwi oddzielających sprzęt oraz wzmacniacze od sali. W tej chwili nie ma to sensu, bo jak widzicie, wszystko ma wpływ na akustykę. Możliwe, że nawet będę musiał zdjąć jakieś panele albo inne zakryć płytą binarną. Tak czy inaczej, na pewno zrobię o tym materiał tuż przed zabudową ścian. Oczywiście oprócz tych małych problemów pozostała jeszcze jedna duża kwestia, czyli czas pogłosu przy najniższych częstotliwościach.
Aby go zniwelować, trzeba będzie umieścić w pomieszczeniu pułapki basowe w rogach pomieszczenia. Niestety, dopóki nie dostanę całego sprzętu, nie będę w stanie określić, ile zostanie mi miejsca na takie ustroje z tyłu. Dodatkowo z przodu na 90% będę robił buffer wall. Ale to dopiero po zbudowaniu dodatkowych subwooferów, co się tak szybko raczej nie wydarzy. Z drugiej strony została mi jeszcze jedna paczka wełny i pół płyty OSB, więc tylko po to, żeby Wam pokazać, co się stanie, wybudowałem dwa prawie dwumetrowe ustroje o 30 cm grubości i 30 cm szerokości. Mieszczą się one dokładnie obok skrzynek na kolumny. Jak możecie zauważyć, na wykresie przy pomiarach z drugiego rzędu lewego głośnika jest ogromna poprawa. Przy pomiarach prawego głośnika zniwelowaliśmy pogłos przy 80 Hz, ale coś podskoczyło przy 150. Wchodząc w zakładkę Filtered Ear możemy zobaczyć, że pojawił się delikatny pik przy 10 milisekundach, czyli odległości ponad 3 metrów. Może to oznaczać, że odbicie znajduje się na środku tylnej ściany, na której w tej chwili nie mam żadnego panelu, ponieważ będzie tam stała półka na sprzęt RTV. Dodatkowo istnieje taka możliwość, że jest to jakiś drugi lub trzeci punkt odbicia od drzwi. Przy pomiarach z przedniego rzędu głośnika prawego znowu zniwelowaliśmy pogłos przy 80 Hz, a lekko podnieśliśmy przy 100. I tu patrząc na piki myślę, że problem jest jednak w drzwiach. Będę starał się coś z tym zrobić. Najgorzej sprawa wygląda przy pomiarach z przodu lewego głośnika. Tu było już prawie idealnie, więc wiadomo, że tak duży panel musiał coś namieszać. Z jakiegoś powodu jest kilka dodatkowych podbić. No ale z drugiej strony też straciliśmy dość dużo wzmocnienia w niskich częstotliwościach. Ogólnie ja jestem już w 90% zadowolony z efektu końcowego. Celowałem w przedział pomiędzy 200 do 300 milisekund i nie licząc kilku małych potknięć udało mi się go osiągnąć dla obu rzędów siedzeń. Możecie zobaczyć, jak bardzo zmieniły się wykresy od rozpoczęcia do obecnego stanu aranżacji. Szczególnie waterfall i spektrogram jest mega zadowalający. Jest jeszcze kilka drobnych miejsc, nad którymi muszę pracować, no ale to dlatego, że staram się zbudować pomieszczenie, z którego będę mógł korzystać nie tylko ja, ale również moja rodzina i znajomi. Gdybym miał tylko jeden fotel, cała adaptacja byłaby dużo prostsza. Jak zresztą widzieliście na ostatnim przykładzie, poprawa dla drugiego rzędu oznaczała pogorszenie dla pierwszego. Żeby oprócz suchych wykresów pokazać Wam różnicę, teraz wkleję sample mojego głosu bez filtrów, z mikrofonem ustawionym w dokładnie tym samym miejscu, przed i po adaptacji. Oto próbka mojego głosu w pomieszczeniu przed zastosowaniem paneli akustycznych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oto mój głos w sali po adaptacji akustycznej.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Jeżeli zaś chodzi o same wrażenia odsłuchowe, to zarówno ja, jak i moja żona i dzieciaki zauważyliśmy główną różnicę przy wysokich dźwiękach. Nie są one już takie trzeszcząco piszczące, a dodatkowo dźwięk wydaje się czystszy. Ja też zauważyłem, że większość rezonansów zniknęła. Dodatkowo, pomimo że czas pogłosu wynosi tylko 200 milisekund, nie czuję, żeby pomieszczenie było martwe. Pamiętajcie, że jest ono bardzo małe. I 200 milisekund to chyba najlepsza opcja. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i okaże się pomocny dla wszystkich, którzy właśnie przygotowują się do adaptacji swojej sali kinowej czy też pokoju audio. Ja jestem pewien, że po kalibracji mój pokój będzie brzmiał niesamowicie. Jeżeli dotrwaliście do końca, proszę zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o pomiarach przed i po. Może zrobilibyście coś inaczej, jeżeli macie, dajcie mi jakieś rady. Mi zostało jeszcze kilka paneli binarnych, więc zawsze mogę coś pokombinować. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back.